Jestem Dorota Łapa, zajmuję się naturalnym odżywianiem. Od pięciu lat właściwie promuję naturalne odżywianie, zdrowe żywienie dla różnych grup ludności, prowadzę wykłady, warsztaty, a od roku prowadzimy Centrum Naturalnego Odżywiania Orkiszowe Pola, ponieważ powstał Eko Bazar w związku z tą niesamowitą inicjatywą, na którą bardzo się cieszymy jako misjonarze tego zdrowego żywienia. Powstała nasza kawiarenka Orkiszowe Pola Cafe, naturalnie dietetyczna, która jest takim miejscem, do którego zapraszamy naszych już dotychczasowych klientów będących na dietach specjalnych, jedzących po prostu trochę inaczej, czy też zwracających uwagę po prostu na to, co w tym jedzeniu jest. W Orkiszowych Polach na co dzień dla klientów jest wiele propozycji, ponieważ każdy z nas jest trochę inny i tego też tutaj uczymy. Prowadzimy edukację, ponieważ przede wszystkim mamy takie ogromne przekonanie, że tylko świadomość jest w stanie pozwolić człowiekowi zrozumieć, dlaczego warto jeść, nazwijmy to ekologicznie, bo tu ekologia, natura, wszystko to, co z pola na stół przebywa jak najkrótszą drogę, to jest najbardziej korzystne dla zdrowia człowieka. No nie można powiedzieć, że ekologiczne warzywo jest w tej samej cenie, co warzywo zwykłe. Natomiast trzeba zauważyć, że to droższe jedzenie naturalne jest bardziej odżywcze. Pełnowartościowe jedzenie, które może jest trochę droższe, nas bardziej nasyca. Powiedziałabym jeszcze tu o jednej bardzo ważnej rzeczy. Musimy zobaczyć, że jedzenie tanie, które jest wysoko przetworzone, jest pozbawione wartości odżywczych. I gdzie my je uzupełniamy? W suplementach, za które płacimy duże pieniądze. Przekłada się również to jedzenie niepełnowartościowe, dzisiaj tańsze, na nasze leczenie później, w związku z tym, jaki będzie bilans wydatków na jedzenie i aptekę w przyszłości, trudno to przewidzieć. Natomiast absolutnie widzimy po naszych klientach, którzy próbują, zmieniają, lepiej się czują, mają więcej energii, pozbywają się różnych dolegliwości, że warto zaangażować się w dobre jedzenie.